Witam w zasadzie, dobry wieczór. Jeżech teraz w miejscowości Ruszów, czyli północna część województwa dolnośląskiego. Właśnie niedawno minęła granica z województwem lubuskim. Teraz kieruję się na droga 350 na Bolesławiec, potem już tam na Złotoryja jakoś pod Legnicą. No i takimi drogami wojewódzkimi tym razem, żeby zebrać kolejne gminy do kolekcji. Tam już potem na Wrocław. We Wrocławiu na rynku o 11:30 ma być mój kumpel Paweł, co jedzie z Portugalii. Ja już będę na rynku jakoś o 11:00, bo mamy teraz jakoś w pół do drugiej w nocy, mamy środa. No i do Wrocławia mam jakieś, no nie wiem, niecałe może i 160 km, czyli bardzo dużo czasu na pokonanie tego dystansu. Mamy jakieś 14 stopni, 15 i przepiękne, gwieździste niebo. No jedzie się fajnie i dobrze, że wiatr nie wieje. Praktycznie jest bezwietrznie, z tym, że na mapach on jest już wschodni, czyli wczoraj był jeszcze zachodni, dzisiaj już jest wschodni, czyli pozostaje jazda pod wiatr do samego domu, a o jakiej sile będzie ten wiatr, to nie mam pojęcia. No i to tyle, jeśli chodzi o taki początek tego tutaj etapu. Teraz zaczyna się właśnie tour, taki jazda przez lasy drogami wojewódzkimi. Ja tu może odpola lampa, ale to i tak nie będzie widać tak elegancko. Ja to godoł w moim filmie niedawnym, jak przygotować się na trasy, nie wiem, 500-1000 kilometrów. Jada teraz po drodze wojewódzkiej. Droga wojewódzko. Asfalt jest takiej jakości, no powiedzmy teraz jest ok ten asfalt. Ale to jest droga wojewódzko, nie ma tu kompletnie żadnych linii białych. No i mam troszkę stracha jechać tutaj, nie? Mimo wszystko wolałbym jechać drogami krajowymi. Chciałbym się odpolić muzyka w słuchawkach.
Ale no boja się trochę, powiem wam, bo no mimo wszystko są tutaj takie lasy, no takie zadupia idzie powiedzieć, no że tu nic nie ma po prostu, a jedynie co może być to zwierzęta, nie? I kurde, i to tak zawsze jest na tych wioskach, że te zwierzęta nie zawsze sobie biegają po jakby, no nie zawsze są przypięte, albo nie zawsze podwórko, na którym sobie biegają, to te podwórko nie zawsze ma zamknięte bramy czy furtki. I tak już było wiele razy w przeszłości. No ale może posłucham sobie na jedna słuchawka. No zobaczymy. Także tyle z mojej strony na razie. Ja sobie jada spokojnie, bo mam dużo czasu do Wrocławia. Przejechałem może, no nie wiem, z 20, 25 kilometrów od zeszłego materiału, <laughs> od zeszłego ujęcia. Mamy godzina już prawie równo trzecią. Temperatura podskoczyła na 16 stopni. I teraz już niebo jest całkowicie pokryte chmurami, także ten front tak jeszcze tutaj przechodzi, ale już ta chyba najciężejszo tako te epicentrum, jako to się godo, te centrum, no ogólnie tego frontu, to już tam ponoć już jest za Wrocławiem, tak mniej więcej. No ale się troszkę ociepliło. Mamy już godzina 4 rano i 16,5 stopnia. I ja chciał jeszcze powiedzieć, że no 4 rano, że już chmury są tutaj takie no gęste, jest normalnie widać, że tam są takie pagórki, tutaj takie lasy i że to jest normalnie tymi chmurami tak już lekko zakryte, także no tako duszno aura się powoli robi, ale jeszcze nie pado, <laughs> jeszcze nie pado. No, ja se tu wpieprzą dwa banany, a w słuchawkach leci mój A State of Trance, który żech niedawno udostępnił na moim kanale. Ogólnie mamy 28 czerwiec, 4:30 rano i to już jest taka pora, że w zasadzie można wyłączyć lampki, nie? Już jest, mimo dużego zachmurzenia i takiej prawie mgły, no to wszystko to, co na drodze jest, bardzo widoczne, o. Nie?
No i teraz krótko przerwa na jedzenie, na śniadanie. O prawie jeszcze 4:50. Tu jest sobie chlebek, leży. Kanapka w zasadzie, dwie kanapki. To będzie na potym. Tutaj teraz taki przysmak będzie. To tu może dum kamera. Tu mam taki specjalny, przenośny zestaw narzędzi. Znaczy, o, ciach i ciach. I mamy normalnie kuchnia, survival. I tu mamy, proszę Państwa, taki oto ciasto, znaczy ciasto. Uuu. Tu mamy coś takiego. Czy to się, nie, tu to będzie objeżdżać. Taką lasagna. Kurde, takiego czegoś to jeszcze w trasie nie miał. Ale zaro będzie. Ło. Ło. Popatrzcie Państwo. Tu chyba może... O. No, pychotka, powiem wam. Takie śniadanie to... A. Sorry, że wam na smaka robię, ale... No ale jeść trzeba, nie? No, siema, siema. Poznaję.
Co tam?
Idzie live? <laughs>
Nie. Ja jeszcze live'ów nie robię, wiesz, muszę nową komórkę kupić i dopiero będę tam coś działał z live'ami.
Przyjechał emigrant. Największy emigrant z Rybnika i okolic. I ze Śląska. <laughs> Chłopie. Kurde, przywalony. Coś to robił. Łańcuch wymieniał.
Bez rękawiczek jeszcze.
Majster, nie widział, żeś tam może tego laczka niebieskiego, bo mi wypadł.
Laczka zgubił pół drodze.
<laughs> Drugi obiad. Szefu. Jak mamy na ciebie teraz gadać?
Filip był przed chwilą.
Filip? Jak jest po portugalsku Filip?
Filipe.
Felipe. Felipe.
Felipe.
Felipe Massa. <laughs>
Felipe. To jednak.
Jednak.
Nie trudno ją podjechać, ale widoki robią swoje.
Łatwy podjazd, to jest dobra informacja dla mnie, bo ja tam mam dosyć blisko, nie?
No. Serpentynkami spokojnie można podchodzić.
Tu.
Nic specjalnego. Fajne widoki na Mont Ventoux we Francji.
Aha.
No, taka góra pośrodku, tak powiem, płaskiego, więc widoki są ekstra.
Mhm.
Wiesz, że to jest dziennikarz z Gazety Wyborczej?
Wiem, wiem.
No. <laughs> Nie no.
Co tam jest?
Taki suchar.
A furka jeszcze obok. Jeszcze jest obok Susten i Grinzel. Jeszcze.
Wrocław po raz kolejny, ja już tu tego nie będę więcej nagrywał, bo to już było nagrywane chyba z 20 razy. No widzisz, został, bo przyjechał do Polski i się już traci. Pół Europy zjechał, ale w Polsce się... Prosto? O, jaki bajery? U nas tego nie ma. Masakra. Dup to skręcił. Skręciła. Te Franklin, jak ci się w Polsce podoba? Dobra, zakupy u sponsora. Wyjeżdżamy z Wrocławia. Nie? <laughs> Godzina 16. No. 5 godzin prawie we Wrocławiu. 7 kilometrów przejechane. Chociaż nie, w sumie od granicy to może być jeszcze plus jakieś 7, no 15 kilometrów. A bagaże pojechały taryfą <laughs> na metal, żeby było lżej na duszy, na dupie. <laughs> No. To jest kurde typek. <laughs> Potem zaś będzie kup, kurde. <laughs> Ja już nie umiem. <laughs> Spierdzielił.
No, Pawełek jak się puścił za tirem, to już chyba po tych 5 minutach dojechał pewnie już do Oławy. Godzina 17, nie?
U mnie 28.
17 i 29,5 stopnia. No. Tu mamy kolega dołączył, będzie nas prowadził. Paweł, jak było za tirem? <laughs>
Zaje szybko. 60, 65. No spoko, spoko, dało radę.
Tylko świsnąłeś jak ten. Za tym tirem.
Jest i opolskie, a to oznacza, że?
Za chwilę śląskie!
Tak jesteś mistrz.
No, że ogólnie już my są bliżej jak dali.
Ale wciąż dalej. Dalej.
Tutaj możemy podziwiać wspaniałe widoki, pola, lasy, tiry, o kurwa.
Ale
Ha, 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 ha. Kontrowersji nigdy za mało, ja już podczas tego tripu to chyba 30 raz godą. Drogi mokre, ciemne chmury, z których grzmi, ale stabilnie. Łogień! Masakra. <laughs> Babcia miała rację, <laughs> że będą burze.
nie?
<laughs> A tyś kurwa gadał, że nie będzie. Cholero. Kierujemy się na Opole. O tu rondo tu zrobili. O pieronie, w lutym tu tego nie było. <laughs> 22 stopnie i asfalty tak powolutku, powolutku przesychają.
No, koszulka termo na zwykłą koszulka, żeby jej nie ubrudzić. Opole, centrum 11%. Zaraz będziemy to testować. O, 23 na godzina, 21, 20, 19. O Boże, co to było? Ja tu wjechał na blacie. I czwarta zębatka od góry. Opole, bardzo piękne miasto, ale przestępczość też ma tutaj miejsce. Pawełek, ta lampa ci bardzo słabo świeci. Nagrywo.
Siema, siema. Po 4300 kilometrach została ostatnia prosta do mojego domu. Przez ostatnie 3 tygodnie wracałem sobie z Portugalii do Polski. 12 krajów, między innymi Hiszpania, Francja, Włochy, Szwajcaria, Niemcy, Austria, Czechy i Polska. Do tego Alpy, Pireneje. Było spoko i na koniec przez przypadek trafiłem do Wrocławia i tam spotkałem tego osobnika i razem z nim, razem z jego eskortą wracam właśnie teraz do domu. Super niespodzianka. Nie wiem, jak to się stało, ale no, czysty traf. On wracał z północy, ja z południa i we Wrocławiu żeśmy się spotkali, no. Elegancko. Dobra, pozdro do następnego.
Pięknie, Pawełek. <laughs> Będzie dobre. A to jeszcze idzie. <laughs>
Nie mogę.
No i Pawełek Ultras w całej okazałości, z tym, że w wersji night.
Live, wersja live, ostatnie kilometry na live.
Ja go dam wersji night.
Pokażę.
<laughs> No ale teraz też będzie light.
Okej,
No.
teraz to już light, pan.
Ostatnio setka.
Ostatni procent.
No. <laughs> Będzie widać, będzie widać. 25,8 stopnia o 22:30. Środa 28 czerwiec. No, 22:30 to żech padł. No, Strzelce Opolskie, jadymy na Pyskowice i Dudum na wieś. I wieje teraz już mocny wiatr. No już bardziej z południa niż ze wschodu, czyli idzie powiedzieć całe 400 km prawie będzie pod wiatr. Nice. A jeszcze wczoraj wiało z zachodu. <laughs> Tak jak przez ostatnie 2 tydnie wiało z zachodu, tak teraz musi wiać, kurde, ze wschodu i z południa. Masakra. I województwo śląskie, powiat gliwicki, gmina Toszek, czyli w dōma pijemy! Pijemy! Wyciągaj ta woda z bidōnōw, znaczy, no, woda. To już nie jest wiatr. To już jest normalnie sztorm, pod który trzeba jechać. Z górki zjazd 23 na godzina. I tutaj, proszę państwa, jedna z gliwickich ulic. Jak się nazywa?
Portowa, bo blisko portu może, nie mam pojęcia.
Kajś przy halach magazynowych.
Nie, port jest.
I na przykład prawy pas to jest taki połatany, taki dziurawy momentami, a lewy pas, gdzie jest gaz, całkowicie wyremontowany, równiutki. No i tu się zastanawia człowiek, dlaczego. O, tu tą różnicę widać, o, najbardziej. No. Uwaga, tunel zamknięty. Panie Pawle, co to może oznaczać? Tu w prawo na Tarnowskie Góry, Chałupki, czyli na Rybnik. W prawo.